Zdążyliśmy tylko przeprowadzić 3 treningi przygotowawcze do rundy wiosennej i musieliśmy przerwać przygotowania z racji COVID-u. Przez półtora miesiąca spędzaliśmy czas w domu, w zamknięciu, lockdownie. Każdy z zawodników indywidualnie podtrzymywał swoją formę. Mieliśmy rozpiski treningowe, które realizowali zawodnicy indywidualnie u siebie w domu. Wróciliśmy do treningów 18 maja i tak naprawdę teraz w tej chwili cały czas jesteśmy w trybie treningowym. Trenujemy 2 razy w tygodniu, kadra jest szeroka, na treningach jest spora liczba osób, więc jak na nasz poziom rozgrywkowy 16-18 osobowa frekwencja na treningach to jest bardzo dobry wynik. Kadra jest podobna jak poprzedni sezon. Mamy drobne powroty, kilka osób opuściło, ale trzon drużyny jest taki sam. Natomiast mamy zmianę na stanowisku trenera, tak? Trenera Grzegorza zastąpił trener Piotr Czerwony i on pracuje nad przygotowaniami drużyny do nowego sezonu. Planowany start rozgrywek to jest połowa sierpnia, więc mamy bardzo dużo czasu na przygotowania. Myślę, że wykorzystamy ten czas dobrze. Mamy nową inicjatywę Błękitni SOCIOS. Polega to na tym, aby nasza lokalna społeczność, która jest tutaj blisko stadionu, która mieszka w okolicy, mogła wspierać nasz klub, bo tego wsparcia potrzebujemy. Przystąpić do tego klubu może każdy. I o co chodzi? Chodzi o to, aby wpłacać drobne kwoty regularnie co miesiąc na rzecz klubu, żeby klub mógł funkcjonować i te pieniądze są wykorzystywane na naszą szkółkę piłkarską, czyli szkolenie dzieci i młodzieży, jak również na seniorów. Szczegóły są na naszych mediach społecznościowych, czyli na naszym fanpage'u na Facebooku, jak również na naszej stronie błękitnitarnów.pl. Jest tam zakładka SOCIOS i są wszystkie informacje, jak można nas wesprzeć, więc zapraszamy do wsparcia, bo pracujemy nad nowym sezonem, nowe inicjatywy, nowe grupy treningowe, więc to wsparcie się na pewno przyda.
Miło nam też zakomunikować, że od tego sezonu pojawi się drużyna trampkarzy, której dotychczas nie było w Błękitnych, więc ci zawodnicy, którzy trenują już u nas kilka lat, wskoczyli w wiek trampkarza i mogą grać w tej nowej kategorii wiekowej. Są to zawodnicy z rocznika 2006, 2007 i wśród tych zawodników są osoby, które zaczynały z nami 4-5 lat temu, więc bardzo się cieszymy z tego faktu, że udało się taką drużynę powołać. No i rozpoczniemy rozgrywki też w połowie sierpnia.